Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim i zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Zatem zaczynamy. Skręty głowy lewo, prawo i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Pochylenia głowy do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Pochylenia głowy do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Krążenia głowy w jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Świetnie. Unoszenie barku do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Bark do przodu, do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Cofnę się dalej, żeby się lepiej widzieli. Siadamy sobie w najzwyklejszy sposób. Ręce tutaj na kolana przed siebie. Zginamy przedramiona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Drugie przedramię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. To jest taki ruch łączący. Raz, z powrotem, dwa, z powrotem, trzy, z powrotem, cztery, z powrotem, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Drugie przedramię i raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz taki ruch na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druga ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Obie ręce. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Wypychanie ręki. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druga ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. W górę. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druga ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Obie ręce. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz podpieramy się na ręce z tyłu, żeby było łatwiej. <clears throat> Łokieć do kolana. Tak i raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zmiana. I drugi łokieć do kolana. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ręce do boku i raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fantastycznie. I jedna ręka z przodu, druga z tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Świetnie. Teraz pracujemy nad nogami i stopę przód, tył. Raz, dwa, <clears throat> trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Stopy na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. To jest proste ćwiczenie, więc jeszcze jedna dziesiątka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Krążenia stóp. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Fantastycznie. Przyciągamy kolano do klatki. Raz. I szorujemy po podłożu. Chyba że ktoś chce powietrza, no ale szorowanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Super. Teraz w powietrzu spróbujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Chwytamy się rękoma pod kolano i zginamy, prostujemy nogę w kolanie. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I druga noga to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Fantastycznie. Jeszcze raz i krążenia w jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. I druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Stopy wkładamy w pachwinę i kolano do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Druga dziesiątka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Pięknie. I druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Chwytamy się za stopę i stopa do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Druga stopa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Pięknie. Stopy.
Obie w pachwiny, możemy się podeprzeć z tyłu i motylki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Świetnie. Teraz nogi damy sobie do boku. Jedno kolano do wewnątrz, drugie na zewnątrz. Tutaj. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Super. I prostowanie nogi w kolanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Druga noga to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I 6 głębokich wdechów i wydechów. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech. Fantastycznie. I to było ostatnie ćwiczenie na dzień dzisiejszy. Dziękuję wszystkim tutaj za komentarze. Dziękuję za wspólny udział w ćwiczeniach i do miłego zobaczenia w następnych filmach. Dużo zdrówka życzę.